Inna. Było to wiele lat temu w pewnym dużym mieście w środku niewielkiego kraju. Żyła sobie dziewczyna, która urodziła się inna. Jak to brzydkie kaczątko, wyróżniała się od wszystkich. Nikt nie chciał się z nią zaprzyjaźnić. Wyśmiewana i odtrącona przez ludzi, była bardzo smutna i marzyła o tym, aby choć na chwilę zamienić się w pięknego łabędzia, wzbić się do góry, a wszyscy zachwyciliby się na jej widok. Aż pewnego razu trafiła do ludzi takich jak ona, innych. Przyjęli ją do swojego grona, otoczyli opieką i miłością, bo serca u nich szczególnie duże i czułe. Od tamtego czasu Inna jest szczęśliwa. Może nie spełniły się wszystkie jej marzenia, ale ma takie miejsce, oprócz domu, gdzie niczego się nie boi, gdzie lubi być, gdzie czuje się potrzebna, gdzie ma przyjaciół, którzy jej pomogą i którym pomoże ona.
Tak zdarzyła się historia, którą kiedyś widział świat. To historia o przyjaźni, sama prawda było tak. Tak zdarzyła się historia, która ma już wiele lat. To historia o przyjaźni, sama prawda było tak. Jak na ptaszynę ktoś rzucił czary złe, wszystko zabrał jej i odsunął w cień. Ale dobry duch czar pokonał zły, wśród przyjaciół jest tak jak my. Tak zdarzyła się historia. Jak łabędzie po jeziorze, tak płyniemy przez nasz świat. Co się w życiu zdarzyć może, sama prawda było tak. Jak na ptaszynę ktoś rzucił czary złe, wszystko zabrał jej i odsunął w cień. Ale dobry duch czar pokonał zły, wśród przyjaciół jest tak jak my. Zdarzyła się historia tak. Gdy przyjaciół się utraci, to tak jakby runął świat. Nie masz miejsca na tym świecie, sama prawda było tak. Jak na ptaszynę ktoś rzucił czary złe, wszystko zabrał jej I odsunął w cień, ale dobry duch czar pokonał zły. Wśród przyjaciół jest tak jak my. Tak zdarzyła się historia ta. Zawsze z nami i zostanie zawsze z nami. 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 Już.